Jak to się stało, że trafiłem do Dominikany? Otóż wydaje mi się, że już od, we krwi miałem podróżowaniem. Od małego to była moja pasja. Bodajże chyba mając osiem lat znałem już wszystkie stolice świata. Moją pierwszą książką, którą rodzice mi zakupili, to był ilustrowany Atlas Świata. Więc jak tylko miałem sposobność, możliwość, już od małego zawsze, czy rodziców ciągnąłem na, na wycieczki, a czy sam chciałem podróżować, do tego stopnia, że już w podstawowej szkole wyjeździłem na wyjazdy studenckie, tylko dzięki temu, że rodzice specjalnym zaświadczeniem się na to zgadzali. Też zacząłem wcześniej pracę za granicą. Mając osiemnaście lat już wyjechałem do Stanów Zjednoczonych pracować w tym okresie letnim. Natomiast już w następnym roku, czyli mając dziewiętnaście, zacząłem pracę w turystyce. Przez jedenaście lat byłem rezydentem, przewodnikiem, a pilotem wycieczek międzynarodowych. Pracowałem w wielu krajach na świecie i to nie jest tak, że Dominikana stała się moim domem, dlatego że to była moja pierwsza podróż zagraniczna albo zachłysnąłem się pierwszy raz jakimś krajem. To była bardzo świadoma decyzja, decyzja, która do mnie dojrzewała mniej więcej przez rok czasu. Podróżując po tylu krajach na świecie i to nie tylko podróżując turystycznie, ale również mieszkając w nich, bo to jest zupełnie inny odbiór danego kraju czy danego miejsca, długo do mnie dochodziła ta informacja, czy też właściwie ja wiele rzeczy podejmuję bardzo racjonalnie, przynajmniej staram się tak to robić i wszystkie plusy i minusy, bo przecież nie ma tak, żeby dane miejsce miało same plusy, powodowało, że stwierdziłem tak, Dominikana to jest miejsce, w którym chcę mieszkać na stałe. Uwielbiam w tym kraju, no oczywiście pogoda, ale pogoda piękna jest w wielu miejscach na świecie, natomiast uwielbiam tutaj tutejszą pogodę, dlatego że po pierwsze nie ma tutaj potwornych upałów. Tu nie ma sytuacji, które wy czasami znacie z różnych kierunków wakacyjnych, gdzie temperatura w cieniu jest czterdzieści stopni. Tutaj maksymalna temperatura to jest mniej więcej trzydzieści dwa w cieniu. Minimalna temperatura może w nocy czasem spadło do dwudziestu, dwudziestu jeden, natomiast trzeba przyjąć, że w dzień zawsze przez cały rok mamy mniej więcej między dwadzieścia sześć a trzydzieści jeden stopni, więc mamy fajną tą temperaturę. Ta wilgotność troszeczkę nas um, męczy momentami, ale ona też nie jest całoroczna. Więc fajna moim zdaniem pogoda, fajna temperatura, super ludzie. Na pewno w danym miejscu ma to olbrzymie znaczenie. Dominikańczycy są strasznie wesołym e, narodem, strasznie uśmiechniętym, roztańczonym. Uważam, że najbardziej roztańczonym narodem na świecie. Bardziej nawet niż Brazylijczycy, bardziej niż Kubańczycy, to właśnie Dominikańczycy się najbardziej bawią. Więc jest w nich dużo radości, dużo takiej spontaniczności. Praktycznie w ogóle nie spotyka się sytuacji, że oni coś chcą w zamian za ten swój uśmiech, dlatego że jest wiele krajów na świecie, do którego przyjeżdża tak zwany biały turysta I zaraz masz wrażenie, że za tym uśmiechem coś się kryje, że on chce jakieś pieniądze. Pomimo tego, że część z Was może mieć takie błędne odczucia, bo Wy też do końca nie znacie tej Dominikany, jesteście w paru hotelach dosłownie, uwierzcie mi, że większość społeczeństwa nie jest nastawiona na jakikolwiek specjalny zysk z tego powodu. Dominikańczycy naprawdę z otwartymi ramionami witają każdego w tym kraju i to wielu z Was zauważa, że jacy oni są uśmiechnięci, czy kelnerzy, czy obsługa w recepcji, czy gdzieś wyjedziemy poza resort hotelowy i ludzie na wioskach jak się jedzie i machają. Naprawdę Dominikańczycy mają w sobie bardzo dużo tej serdeczności, uśmiechu, więc na pewno ten argument. E, pogoda, ludzie, muzyka. Tak jak powiedziałem, nieodłącznym elementem dominikańskiej kultury jest muzyka i to nie jest dodatek. Oni żyją muzyką, to jest naprawdę jedna z najważniejszych rzeczy w ich życiu. Ja akurat zawsze lubię muzykę latynoską, akurat głównie reggaeton, który pochodzi z sąsiedniego Porto Rico, natomiast tu też jest oczywiście spotykany, dlatego że w całych krajach latynoskich słucha się mniej więcej tej samej muzyki, a z Dominikany przecież wywodzi nam się bachata i merengue, więc ta muzyka też tu jest na co dzień, więc jak to wszystko sobie zsumujemy, plus przepiękne krajobrazy, jedne z najpiękniejszych plaż na świecie, a do tego przecież Dominikana to nie są tylko i wyłącznie piękne plaże, ale również wodospady, również rzeki, również jeziora, mnóstwo bujnej, e, tropikalnej roślinności, zabudowa historyczna Santo Domingo czy Puerto Plata. Dodatkowo jest to duży kraj. Ja nie chciałem mieszkać w kraju, który jest malutki, dlatego że masz takie wrażenie, że chyba po dwóch, trzech dniach chyba już wszystkich znasz. Jakbyś pojechał na Karaiby, nie wiem, jakieś małe Antyle, na jakąś wysepkę, gdzie mieszka dwadzieścia trzydzieści tysięcy osób, to ty wszystkich znasz już po weekendzie. Tutaj masz zarówno prywatność, jak chcesz, e, być anonimowym, to jedziesz do Santo Domingo, które ma prawie trzy miliony mieszkańców. Jak chcesz, e, ciszę i spokój, to też możesz sobie pojechać. Jest wiele terenów, a poza dużymi aglomeracjami miejskimi, gdzie jest cisza, spokój, więc jest naprawdę zróżnicowanym krajem, jest stosunkowo dużym krajem, ma prawie jedenaście milionów mieszkańców. E, są duże miasta, jest dużo też ciszy, spokoju, której się szuka, jest dużo połączeń lotniczych, to też ma duże znaczenie, jeżeli chce się gdzieś stąd podróżować, jak człowiek też nie umie usiedzieć na jednym miejscu, a ja do takich należę, tak jak powiedziałem wcześniej. Więc te wszystkie rzeczy spowodowały, no poza jeszcze oczywiście miłością, <laughs> spowodowały, że zdecydowałem się, tak, Dominikana jest tym miejscem, gdzie chcę osiąść na stałe.